Hej, już jesteśmy w kolejnym odcinku. Yy, jak widzicie, znaczy nie, jeszcze nie widzicie. No mam jakiś większy level, mam jakieś tutaj duperele, jakieś tutaj krzaczki, nie krzaczki, bla bla. No zaraz zobaczycie dlaczego. Możliwe, że już widzieliście przed chwilą. Oj, oj, oj. Okej. O. Zombiaczki się palą. Ja chcę expa jeszcze z was wyzyskiwać. Dobra, mamy z was expa jeszcze. O, kolejny, żeby expa dać. Dawaj expa. No daj mi. No o lol. Zepsułem sobie na tobie. O! Lol, jeszcze tego nie widziałem. O fuck, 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 fuck. Będziemy mogli... O, jak fajnie, jak będziemy mieli blisko tego. Zrobimy sobie mob spawner, ale nie teraz jeszcze oczywiście. Yy, zrobimy sobie dwa mieczyki, takie mocniejsze niż drewniane, yy, kamienne. Zrobimy sobie jeszcze, o, tak. Okej, na razie styknie. Aha, no i oczywiście takie troszeczkę też sobie weźmiemy tak na bogato. Okej. O, jeszcze sobie <laughs> walniemy. Tylko że już nie takie, nie, nie na bogato, bo... O fuck, że tu mamy przecież, za dużo trochę, nieważne. Okej. Chciałem takiego wam ta, timelapsa strzelić, ale uznałem, że nie ma sensu. Że już zrobię to poza nagraniem. Jak widzicie, o, zrobiłem sobie takie już pole do... Takie, wygląda troszeczkę jak ogródek. Żebym się tu jakiś potwór nie dostał, muszę sobie to obtoczyć. Wygląda troszeczkę jak ogródek, ale to będzie, jak widzicie, to wszystko zamknięte jest. Oprócz tam, bo tam jest takie wejście, ale to będzie oczywiście potem zamknięte, nie? Znaczy, no nie będzie zamknięte, ale tutaj coś będą, jakieś płotki czy coś. E, nawet już chyba wiem, co będzie. E, no i tu będę sobie mieszkał. No niestety taki sobie troszeczkę wybrałem miejsce, jak widzicie, takie, że tutaj jest spadek, tutaj jest to. Ja to nie wiem, co z tym zrobię. Pewnie będzie taki krzywy dom, no ale będzie, mam nadzieję, że będzie jakoś to ładnie wyglądało. I tu będzie nasze takie jakby taki schron. Zrobimy sobie już tutaj crafting table, położymy. Workbench. Położymy sobie tutaj jeden piecyk. Tak jakbyśmy chcieli tutaj coś robić. Yy, właśnie, zrobimy sobie dwa takie. O, takie, takie jakby bramki. Okej. Yy, flaxseed.
Dobra, na razie tyle. Pójdziemy zaraz do tego mob spawnera, sobie zwiedzimy go. Znaczy, no nie ma w sumie coś zwiedzać, bo pewnie jest mały. Zobaczymy, że tu jest wyjście, tak? Na, jak będzie ciemno. Okej. Robi się tu już coraz więcej tych potworków. Oczywiście nie rozwalimy sobie tego mob, mob spawnera. O, dosyć spory. Ponieważ zrobimy sobie z niego ekspiarkę. Okej. Chest card, jakieś duperele. Yy, może to na razie zostawię. Coal coke? Jeszcze z tym, słuchajcie, się nie natknąłem. Jeszcze nie wiem, co to jest, słuchajcie. Czy mogę z tego zrobić? Nie. Nie wiem, co to jest. Coal coke. Czyli to jest taki bardziej chyba do tego, do pieczenia? Coś takiego, nie wiem, nie jestem pewien. Nie jestem taki pro z angielskiego, ale ogólnie nie wiem, do czego to służy. Zobaczymy, jak zobaczymy może w piecyku do czegoś to służy. Nie mamy miejsca. Nie ma miejsca, wyrzucimy oko Spidera. O, o, okej. No i to jest właśnie fajne w tym Tekkicie. Ogólnie to jest jakiś tam mod, nie wiem dokładnie jaki to jest mod. Ale właśnie, że jak się coś zepsuje, to od razu mm, bierze nam nową, nową rzecz. Wow! Ej, słuchajcie, ten mob, mob grinder będziemy mogli w sumie połączyć z tym jakoś. To będzie fajne, bo widzę, że tutaj już kolejne coś się szykuje. Tak? No. Tu już pajączków jest. O fuck. Już mnie tu biją. No dziesiąty level. Mamy. Wooden tie. Block of steel. O, jakieś nowe rzeczy, słuchajcie, bo Block of steel to chyba wiem, ale to się będzie można po prostu... O, właśnie. Zmienić. Kubełek nam się przyda. Eee, to później sobie zabierzemy. My tu będziemy wiedzieć, słuchajcie, że tutaj są te... Fajnie, bo jakby jeszcze trzeci był. To by było spoko. To by było aż... Kurde. To by było aż wspaniale, słuchajcie. Tamtego węgla, żelaza już nie będę brał. Okej, a tutaj co, jednak czegoś więcej jednak jest tego do zwiedzenia. No to spoko. Zobaczymy sobie później. Weźmiemy sobie te, te, ten węgiel, do końca zbierzemy. I zaraz zobaczymy, co, co, co się dzieje z tym coal coke. Zobaczymy, co to jest. Oj, nie mamy miejsca? Nie, no mamy, dostaję. Znaczy, no, stakuje się.
Pam, słuchajcie, te trzy odcinki, które są już chyba na YouTubie, albo dwa z Tekkita. E, ja to nagrywam jeden odcinek po jednym, słuchajcie, bo ja to będę raz na jeden dzień chyba jeden filmik stawiał. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Nie no, tego nie zbierzemy teraz. Potrzebujemy sakiewkę, potrzebujemy im bardzo, bardzo potrzebujemy diaksów, żeby te sakiewki wszystkie ogarnąć, to wszystko naprawdę przydałyby się diaksy. Okej, idziemy zobaczyć, oświetlić też w sumie nasze, nasze pole, żeby nam tam nic się nie respiło, żebyśmy mogli tu być bezpieczni. Na razie tak z grubsza wszystko oświetlić, byle jak. Tylko nie podoba mi się właśnie, co z tego, że wyrównam ten teren, skoro będę musiał i tak ogrodzenie podwyższyć. Możliwe, że tak zrobimy, nie jestem pewien. No to mogliśmy już od razu ogrodzenia nie robić teraz, ale okej, zobaczymy. Mogliśmy w sumie większe to zrobić. Mm, dobra tam. Może to potem powiększymy. I teraz zobaczymy, co tu możemy przytopić. W sumie nic. A na przykład jak będziemy chcieli przetopić to. Fuck, i już użyłem jednego, zużyłem. Nieważne, ale widać, że jednak trochę długo trzyma. Zobaczymy, ile będzie trzymało. No co uciekasz? O fuck, czemu tu creeperze jesteś? Nie! Kurde, nie mogę biegać. Nie wybuchaj, proszę. O. Padłeś. Gdzie to jest jeszcze nieoświetlone? Jest jeszcze nieoświetlone. Czemu on się tutaj zrespił? Oj, słuchajcie, długo, naprawdę. Tylko nie wiem, czy to nie ma takiego samego zastosowania, co... Yy, co normalny. Dziwne, dziwne. Słuchajcie. Możliwe. Słuchajcie, bo tu jest naprawdę dużo tych owiec. Możliwe, że zrobimy sobie jakiś domek z owiec. <laughs> Z wełny. Z owiec sobie zrobimy tak. Okej, kolejny do zabicia. I kolejny, i kolejny. Dawać więcej was. Ex. W sumie nie taki bardzo przydatny, yy, jak na razie, bo, bo nie mamy nic, żadnych diaksów. Nic, ale przynajmniej ten level się będzie stakował jako tako. Jako tako się będzie stakował. Okej. Jesteśmy, poranek jest. Idziemy ostrzyc wszystkie, chociaż najpierw wrzucimy te. Okej. Najpierw może tak zrobimy.
Chyba są jakieś mocniejsze, nie jestem pewien. O, i akurat walniemy do tego to i do tego to. Resztą to odstawiamy, jakieś niepotrzebne rzeczy. Yy, to możemy w sumie ze sobą wziąć. To te, to nie. To nie, to nie, to nie. To weźmiemy, to weźmiemy. Yy, to połowę tylko tego chcę. Patyki to też. Mamy tu, ale jeszcze weźmiemy, słuchajcie, bo zobaczymy. Jeszcze ze dwa. Moż, mogą się skończyć, dopiero będzie. A tak to sobie zbierzemy dużo tej wełny, dużo, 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 dużo. No i jednak będziemy możliwe, że robić yy, właśnie z wełny. Dom, ja raczej dom będę robił z projektu, ponieważ nie mam za bardzo pomysłów. Znaczy, oczywiście mam pomysły, ale nie zawsze wychodzą tak jak w mojej myśli. I dlatego nie chcę pięć razy robić poprawek jakiś te... Chcę naprawdę jakiś fajny do, zrobić domek. Może nie taki ogromny, bo mój teren na to nie pozwala. Ja go może powiększę, zobaczymy jak... Zobaczymy jaki projekt, zobaczę jaki mi się spodoba. Jeżeli mi się naprawdę spodoba, to powiększę ten teren i postawię ten, co mi się spodoba. Oczywiście jeżeli będzie duży. Eee, powinniśmy zrobić sobie w sumie tych, co... O, jak zdążyłem jeszcze. Eee, no, hodowlę owiec. Ale ich jest dużo. Zatem nie mamy jeszcze, nie zasieliśmy jeszcze zboża. I go nie będziemy mieli, kurde, Minecraft. Już myślałem, że się naprawiłeś. Dobra, dawać, dużo tego wełny, dużo wełny. Dużo, dużo. Naprawdę dużo potrzebujemy tej wełny. Oczywiście, jeżeli będzie cały z wełny. Śmiesznie będzie, jak znajdę jakiś projekt naprawdę, który mi się będzie, nie, znaczy, który będzie mi się podobał, a on będzie z drewna na przykład. To oczywiście go zrobię, no ale po kit zbierałem, tak, ale no jednak wolę mieć już teraz, ponieważ no raczej będę szukał projektów z wełny. Bo lubię takie projekty, ale no nie zawsze ich rob-, nie zawsze je robię. Poza tym ja zazwyczaj, jak zazwyczaj gram z kumplami, to próbuję coś sam robić, nie? Ale ja nie chcę żadnej klapy tutaj zrobić, nie chcę czegoś porozwalać, coś mi się nie uda. Nie, ja wolę zrobić jednak. Jeżeli chodzi o te, może jakieś, potem tego domku coś do, dobudujemy, nie wiem, kurde, podziemia na pewno będą ogromne, bo ja bardzo lubię w podziemiach robić różne mm, takie mechanizmy, więc, więc raczej nie będzie nudno. Jak na razie będzie, jak będzie sakiewka, to od razu już nie będzie. E, tylko, słuchajcie, by nie było nudno tak bardzo jak teraz, gdyby byśmy mieli tego waypointa. Bo jeżeli gdybyśmy mieli już te waypointy, by, moglibyśmy dalej gdzieś pójść. Yy, moglibyśmy, jak, jeśli byśmy mieli sakiewkę, naprawdę dosyć dużo tych rzeczy zebrać. A tak, to słuchajcie, no daleko nie mogę od swojego domu się ruszać, bo się zaraz zgubię.
No i tu jest problem, yy, dlatego prosiłbym was, żebyście napisali mi w komentarzach, czy da się wgrać na Tekkita jeszcze jakieś yy, mody. Czy da się jakieś tam mody połączyć? Bardzo bym was prosił. Bo jeżeli tak, to, to fajnie. Fajnie, fajnie. Zaraz mi się szczypce rozwalą. O, tam jest dużo tych. O, oj, oj, to właśnie fajne. I kolejne mi się od razu do łapy zebrało. Dobra. Dobra, dużo mamy już. No prawie stack. Ale tylko, że ja chciałem ze trzy staki z tego zebrać. A timelapsa może... Może w sumie jakbym wcześniej pomyślał, to może bym time, timelapsa zrobił. A ja no niestety. O, jak zdążyłem go jeszcze obstrzyc. A, nie pamiętam niku. Nie pamiętam niku, ale pewien użytkownik pytał się mnie, czy yy, będę robił live'y. Yy, słuchajcie, naprawdę bym chciał mieć live'y. Net wolałbym, znaczy no wolałbym. Yy, naprawdę to było lepsze nawet niż nagrywanie takie teraz, bo nie dość, że muszę wrzucić na YouTube'a, to wszystko się pierdzieli z tym. Eee, to na live to by naprawdę był fajny pomysł, bo mógł robić nawet dwugodzinne odcinki jakieś, to fajne. Eee, no tylko tyle, że no niestety nie, nie, nie pozwala mi na to, eee, no nie pozwala mi na to mój komputer, który jest dziadowy. No fuck. Znaczy dziadowy. Dziadowy to taki nie jest za bardzo dziadowy, ale pograć to no da się pograć, tak? Znaczy pograć to spoko. No mając sześćdziesiąt F P S-ów tam w Lola, nie, spoko. Nagrywając mam już trzydzieści F P S-ów, a robiąc live'a pewnie będę miał z dziesięć. No to słuchajcie, to już tego, no... W Minecrafcie tak samo, trzydzieści F P S-ów mam teraz nawet. Teraz mam trzydzieści F P S-ów, nagrywając pewnie też będę miał z dziesięć live'a robiąc. Dlatego to nie jest dobry pomysł. Oczywiście chciałbym, ale no niestety, niestety. What the... On się czerwony zrobił. Zabiję go sobie. Ej, dlaczego go się w nogi bije? Tak wszyscy mówią, że, go, że się go w nogi bije, a ja spróbuję go teraz zabić nie bijąc w nogi. Zobaczymy. Niech tu mi tu przyleci, kurna, bo mi to... Dobra, jest. Będę cię tu bił. A może dlatego, że on się tak teleportuje, dlatego go nie bić tam. Zaraz zobaczymy. W nogi go uderzymy. No fuck! Będę go tak ganiał? Ja tam wyrąbane mam na niego jajca. Jak będzie chciał się fajtować, to niech tutaj mnie się teleportnie. Dobra. Ścinamy. O, myślałem, że to świnki, a to jabłka. Eee, pff. Teraz w ogóle. A to ten, kwiatki.
A, ty jesteś już ogolona. Jezu, jakie wy teraz brzydkie jesteście. Boże. Musicie jeść, żebyście byli jak one. Ale one też już są ogolone. Tak, tak, tak. Dobra, ile mamy tego? E, nie wystarczy, nie wystarczy. Ale ja to chyba już sobie zbiorę poza odcinkiem tego więcej troszeczkę. E, dobra. No, na dzisiaj to koniec. O, chcę mieć... What the fuck? Kran w łapie mam. W ogóle, chwila. F osiem nacisnąłem. Dobra. Jaki kran, <laughs> hehe. Dobra, no to dziękuję wam za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, linkujcie. W ogóle, tak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.